Ale pan jest w chlewie czy w domu? Bo tam słyszę jakiś bałagan jakiś się odzywa.
No, bo ja jestem w chlewie teraz. Tajfun mnie wysłał do świń. Świni mam słomę wyrzucić. A o co chodzi?
A on teraz przed kamerą czy telefon?
Chłopa. Tu mam teraz podgląd w tej chwili.
Tak.
Asystent mi podał.
No i właśnie za 5 minut mam wyjść. Tajfun powiedział, że mam gnój od świń wyrzucać.
Dobrze, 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 rozumiem. Niech pan mi powie, bo jeszcze będziemy nagrywać taki film.
A to ja mogę świnkę Basię wziąć jeszcze. Halo? Bo moja świnka, która ma 2 lata, Basia się nazywa. Fajna maciorka. No to jakbyś chciał, przepraszam, czy nie wiem, czy mogę na ty mówić, ale jakbyś chciał, to ja swoją świnkę wezmę. Bo teraz, bo Tajfun wczoraj obrządzał, a ja teraz muszę obrządzać. Bo my na zmianę. No i czego się wyłączyłeś? Zamkniemy to okno, bo dym.